W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wyjątkowej funkcjonalności systemu enova365 mechanizmowi doliczania kosztów dodatkowych. Dzięki niemu możliwe jest zwiększanie wartości towarów przyjmowanych do magazynu, co może mieć kluczowe znaczenie dla biznesów trudniących się handlem. Pierwszym kluczowym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest elastyczność czasowa, jaką oferuje system. Możemy doliczać koszty już w momencie wystawiania faktury zakupu, ale także na etapie późniejszym, nawet gdy towar został już rozhodowany. Ta wszechstronność pozwala na bardzo dokładne śledzenie rzeczywistych wydatków związanych z nabytymi towarami. Przykładowo, wyobraźmy sobie sytuację. Otrzymaliśmy dostawę towaru z dokumentem ilościowym, który nazywamy WZ. Po przyjęciu towaru do magazynu rejestrujemy fakturę za usługę transportową. Następnie, gdy mamy już wprowadzone i zaktualizowane ceny od dostawcy, możemy wprowadzić dodatkowe koszty transportu do systemu. Dzięki enova365 mamy możliwość aktualizacji wyceny towaru w momencie wprowadzenia tych kosztów. Co więcej, jeżeli będziemy mieli również fakturę za usługę rozładunku, możemy dokonać kolejnej aktualizacji wyceny towaru, uwzględniając ten dodatkowy koszt. Teraz omówmy, jak krok po kroku wygląda obsługa kosztów dodatkowych w enova365. Rozpoczynamy od utworzenia dokumentu przyjęcia towaru. To generuje dokument PZ, co jest fundamentem dla wszystkich przyszłych operacji. Następnie rejestrujemy fakturę za transport, a po jej wprowadzeniu przekładamy się do generowania dokumentu zakupu, czyli ZK. Niezwykle istotne jest, aby podczas tego procesu odpowiednio dodać wszystkie koszty dodatkowe. Wystarczy przejść do zakładki Koszty dodatkowe na fakturze zakupu i wskazać odpowiednie dokumenty źródłowe. System automatycznie zwiększy wartość magazynową pozycji, co pozwoli na precyzyjniejsze zarządzanie finansami. Zatwierdzając tę fakturę, enova365 automatycznie generuje korekty wartościowe dla dokumentów PZ. Wartości istniejących zasobów magazynowych zostają zaktualizowane, co ma ogromne znaczenie dla późniejszego raportowania. Stosowanie mechanizmu kosztów dodatkowych przynosi szereg korzyści od precyzyjnej wyceny towarów aż po automatyzację procesów korygujących wartości. Wpływa to na lepsze raportowanie finansowe oraz elastyczne zarządzanie kosztami, co w dzisiejszym złożonym świecie biznesu jest wręcz nieocenione. Podsumowując, mechanizm kosztów dodatkowych w enova365 to potężne narzędzie dla każdego przedsiębiorstwa dążącego do bardziej efektywnego zarządzania swoimi zasobami. Zrozumienie i umiejętne korzystanie z tej funkcjonalności mogą znacząco podnieść jakość raportowania finansowego oraz wspierać podejmowanie strategicznych decyzji w Twoim biznesie. Zachęcamy Cię do rozważenia skorzystania z wiedzy doświadczonych specjalistów firmy Neosmart, aby maksymalnie wykorzystać potencjał enova365. Niech Twoje decyzje biznesowe będą jeszcze lepiej oparte na rzetelnych danych.
Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.